Siemano wam wszystkim, tutaj Poplaw w kolejnym materiale. I w tym materiale trochę muzycznie, ale będziemy rozmawiać na temat komisarza Adama Zawady z kryminalnych, tak jak wam wspominałem. Ostatnio nie było materiału, ponieważ byłem w szkole e, i miałem e, zajęcia na takim, e, w takiej pracowni, więc nie mogłem e, niczego nagrać. Ale myślę, że dzisiaj to e, nadrobimy tym materiałem. A wracając do tematu, e, Adama Zawadę poznajemy jako samotnego policjanta, który e, jest e, e, samotny, ponieważ, znaczy to głupio zabrzmi, samotny, ponieważ e, stracił żonę w wypadku e, samochodowym. I w późniejszej fazie serialu dowiadujemy się od kupca w więzieniu, e, który powiedział e, Adamie, Adamowi, e, który mu nie powiedział, że to, e, że to właśnie jego mieli zabić. E, powiedział, że e, miał zginąć w wypadku samochodowym, ale nie mógł e, zjechać z żoną ani z matką, więc pojechały same. E, no i miały wypadek i zginęły e, na miejscu. E, Adam e, jest to gliniarz e, taki trochę nietypowy, ponieważ e, robi trochę za ojca e, i, i, i w życiu prywatnym e, dla Pawła i w życiu zawodowym dla Marka, którego wyciągnął gdzieś tam kiedyś z dołka, nauczył go fachu i on jest takim jakby jego Adama Marek prawą ręką. Więc dowiadujemy się o nich właśnie, że są wieloletnimi współpracownikami, e, przyjaciółmi. E, e, także jest to e, facet, który ma jaja. Jest e, tak pozytywnym e, bohaterem. On oczywiście też ma e, swoje problemy, ponieważ prześladuje go Pawełek, o którym e, będę mówił e, w kolejnych materiałach. E, ale jest to przestępca nieszablonowy, ponieważ on jest, on ma hopla na punkcie Adama.
I zrobi wszystko, żeby go dopaść, zabić, zrobić mu krzywdę, zranić go. I w ostatnim odcinku, e, kiedy jest Pawełek, Adam go dopada na Malcie. E, zabija go, ponieważ ten zabił żonę, można by powiedzieć świeżo upieczoną żonę e, po ślubie. Zaraz, e, także w odwecie zabija go na Malcie. I tak się kończy rola Pawełka. Ale ja do Pawełka jeszcze będę wracał, bo Pawełek miał parę fajnych, przynajmniej dla mnie, sytuacji. No, muzyka mi się skończyła. E, przynajmniej dla mnie sytuacji. W Adamie mi się podoba e, determinacja do skończenia mm, sprawy. Nigdy nie, nigdy nie odpuszcza. Zawsze, że tak powiem, walczy do końca. No i szkoda w sumie, że serial skończył się na siedmiu czy ośmiu sezonach, bo ja naprawdę z chęcią oglądałbym to dalej, bo jest to dla mnie coś, na czym się wychowałem i coś, bez czego nie mogę tak jakby funkcjonować. No ale mówi się trudno, żyje się dalej, prawda? Więc e, co mam na to poradzić? Nic na to nie poradzę. Podobno e, Marek, znaczy Marek, podobno Maciej Zakościelny z Markiem Włodarczykiem e, mieli jakiś pomysł na wznowienie e, tak jakby kryminalnych, e, co było dawno temu, ale mm, chyba do tego nie doszło, nie wiem, czy dojdzie, ale chyba moim zdaniem i nie tylko moim zdaniem, bo zna- zdaniem moich zna- znajomych chyba to w ogóle nie wróci, a szkoda. Ale cóż, możemy oglądać kryminalnych na e, T V N Player albo na e, różnych e, kanałach internetowych. Także e, pamiętajmy o tym, że e, dla tych, którzy się na tym wychowali, jest to serial, który <laughs> powinien się moim zdaniem jeszcze ciągnąć przez przynajmniej dwa trzy lata i mieć przynajmniej do dziesiątego sezonu maksimum. Bo spraw naprawdę można by jeszcze kilka pociągnąć, tak jak powiedział Włodarczyk w, yy, Włodarczyk, tak jak powiedział właśnie Marek yy, yy, w, w kilku, yy, w kilku w wywiadach, że powinni ciągnąć, e, mogliby ciągnąć ten serial, bo przecież sprawy się nie kończą, e, trwają nadal, więc e, co by stało na przeszkodzie, żeby dociągnęli do tego dziesiątego sezonu. No i to na temat Adama byłoby chyba wszystko, więc do zobaczenia w kolejnym e, odcinku serii Kryminalni, w którym zajmiemy się Markiem Brodeckim, czyli Maćkiem Zakościelnym, a potem przejdziemy do płci pięknej. E, także do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, yo!